Mecz Polska-Wyspy Owcze przy pustych trybunach? PZPN ma duży problem, a kibice reprezentacji mają dość, no bo przecież bojkotują mecz reprezentacji Polski. Cześć, kanał 365 dni o piłce. No i oczywiście omówię tę sprawę, która gdzieś tam pojawiła się w przestrzeni medialnej, a więc ten apel kibiców do kibiców w sprawie najbliższego meczu reprezentacji Polski. Oczywiście o naszej kadrze jest ostatnio głośno, natomiast no niestety wszystko w takich, powiedziałbym, negatywnych barwach. To nie jest przypadek, że te treści nie pojawiają się u mnie na kanale, bo muszę Wam szczerze powiedzieć, że ostatnio gdzieś tam bliżej mi przede wszystkim po pierwsze do piłki klubowej, a po drugie z uwagi na słabe wyniki i gdzieś tam takie kwestie wizerunkowe, no nie chcę, mówiąc szczerze, omawiać historii związanych z reprezentacją Polski. Niestety natomiast muszę wyjść sobie naprzeciw i w świetle tego, co się ostatnio dzieje w, powiedziałbym, polskim dyskursie medialnym, muszę przede wszystkim zrelacjonować Wam tę sprawę, a po drugie skomentować. Chodzi oczywiście o te kwestie związane z byłym działaczem Mirosławem Stasiakiem, który poleciał do Kiszyniowa na mecz Polski z Mołdawią. Oczywiście przysłowiowe szambo wybiło po tym, jak dziennikarze gdzieś tam podali tę informację. Okazało się, że był on obecny na tym spotkaniu z ramienia jednego z sponsorów reprezentacji Polski. Jakby to wszystko wiemy, no i generalnie to wywołało falę protestów, hejtów i generalnie bardzo słabej atmosfery. Tym samym zareagowali kibice, którzy, uwaga, chcą zbojkotować najbliższy mecz reprezentacji Polski. Tutaj nie chodzi tylko o takie sprawy wizerunkowe, ale też myślę, że o słabą grę naszej kadry. Przypomnijmy, tylko 3 ugrane punkty na 9 możliwych w eliminacjach do niemieckiego Euro. To nie jest wynik słaby, tylko wręcz żenujący. Chodzi o to, że grupa Ultras Polska 23, grupa, która gdzieś tam jest, powiedziałbym, odpowiedzialna za takie sprawy dookoła reprezentacji, bo już kilkanaście lat temu, młodsi widzowie pewnie tego nie pamiętają, nawoływała do bojkotu meczu. Mówię tutaj o spotkaniu Polska-Słowacja. To był mecz kończący eliminację reprezentacji Polski do Mundialu 2010 roku. No i były to eliminacje wyjątkowo smutne, przykre, z uwagi na to, że polska kadra najpierw prowadzona przez Leo Beenhakkera, a później przez tymczasowego selekcjonera Majewskiego zakończyła na przedostatnim miejscu. Gorsza od nas była tylko reprezentacja San Marino. Ten mecz ze Słowacją odbył się naprawdę w dramatycznie słabo wizerunkowych okolicznościach. To był przede wszystkim październik, ale niesamowita, niesamowita pogoda, no bo tak jak zresztą widzicie w tej chwili na materiale, niesamowite śniegi, ale też przede wszystkim pustki na trybunach. Był to Stadion Śląski, który był zapełniony ledwie 4,5 tysiącami kibiców na 40 kilka tysięcy możliwych, także gdzieś tam ten odsetek zajętych miejsc był dramatycznie słaby, ale nie to jest najgorsze. Najgorsze jest to, że ta historia może się powtórzyć. Mowa tutaj o najbliższym meczu biało-czerwonych. To spotkanie będzie rozgrywane z reprezentacją Wysp Owczych i generalnie sama nazwa no nie jest zbyt prestiżowa, no i generalnie wydaje się, że ten mecz no też nie będzie tak nas elektryzował, jak chociażby to spotkanie w Pradze, czy nawet ten mecz w Kiszyniowie. Natomiast może się okazać, że to będzie mecz przy pustych trybunach. Nie, nie przesadzam, taki jest, powiedziałbym, po pierwsze apel kibiców Z tej grupy, właśnie grupy Ultras Polska, a po drugie gdzieś tam wcale nie musi brzmieć to tak abstrakcyjnie, no bo przypominam, że jakby sprawa z powiedzmy Mirosławem Stasiakiem to nie jest jakby pierwszyzna i nie jest nowość, tylko powiedziałbym czubek góry lodowej. Wspomniałem wcześniej o tym, że na kanale nie wypowiadam się o sprawie reprezentacji, no bo generalnie też nie chcę, żeby zamieniło się w to, jak, że tak powiem, jakąś taką dyskusję o generalnie najnowszych aferach z futbolem w tle, tylko bardziej ma to być rozmowa o piłce, ale generalnie jak patrzymy sobie na najnowszą historię, no to jest przede wszystkim ta afera premiowa, dziwne zachowania PZPN-u w postaci, no niestety czasami pokracznych ruchów Cezarego Kuleszy, nawet ta najnowsza historia z Krystianem Bielikiem, który gdzieś tam w bardzo, powiedziałbym, dresiarski sposób zwrócił się do jednego z kibiców, no i gdzieś tam to wszystko buduje taki obraz, że rzeczywiście narasta w kibicach spora niechęć, no więc też trudno się dziwić takim komunikatom, jakie miały miejsce, a naprawdę no, te komunikaty w sprawie zbojkotowania meczu są naprawdę bardzo, ale to bardzo poważne i przerażające. Myślę, że warto przytoczyć całość, żeby generalnie narysować Wam mniej więcej, o co w tym chodzi. Tak brzmi treść tego komunikatu. W 2009 roku akcja Pusty Stadion się udała, dlatego będziemy dążyć do protestu kibiców przeciwko PZPN. Pierwszą poważną okazją do pokazania im, że mamy ich dość, będzie mecz Polska-Wyspy Owcze, który zostanie rozegrany 7 września 2023 roku. Apel do wszystkich kibiców z całej Polski. Zbojkotujmy ten mecz. Jeśli chcesz powrotu prawdziwego dopingu na meczach kadry u siebie, to umieść podobny apel na różnych portalach społecznościowych. Akcję musimy też nagłośnić na polskich stadionach. 7 września 2023 roku. Stadion powinien świecić pustkami. Zero biletów, zero kasy dla PZPN. Tutaj oczywiście to jest to, co wspomniano w komunikacie, czyli jakby też taki, powiedziałbym, brak dobrej organizacji dopingu, czyli te słynne, powiedziałbym, piknikowa aura podczas tych meczów reprezentacji u siebie. Pamiętamy te obrazki z Telebimem, kiedy komunikaty miały nawoływać kibiców do odpowiedniego dopingu, no i też, powiedziałbym, to stoisko DJ-a, które generalnie spotkało się z dużą, powiedziałbym, falą krytyki, śmiechu, no bo są to takie ruchy pokraczne, gdzieś tam nie odpowiadające pewnie, powiedziałbym, pewnej polityce kibicowania, czyli to, co oglądamy podczas spotkań Ekstraklasy, czy generalnie lig zagranicznych, kiedy każdy kibic każdy stadion ma określony sektor, gdzie kibice jakby zarzucają doping, no i gdzieś tam ta atmosfera się niesie. Na meczach reprezentacji domowych tego nie ma, no i to jakby odbija się czkawką na tym wszystkim, co mamy, no i w efekcie tego są między innymi takie komunikaty. Czytamy dalej, bo tutaj jest jakby wypunktowane, o co dokładnie chodzi tej grupie, która wystosowała ten protest. Bojkot spowodowany jest brakiem pozwolenia na prowadzenie dopingu na meczach reprezentacji u siebie, a także wygórowane ceny biletów, a także zatrudnianie DJ-a i wodzireja zamiast udostępniania trybuny dla polskich fanatyków. Myślę, że akurat Polacy potrafią dopingować, jest to widoczne, kiedy oglądacie spotkania albo kiedy chodzicie na mecze, no to rzeczywiście ten tak zwany zarzucany doping jest imponujący, piłkarze lepiej grają, no i generalnie cała otoczka naprawdę wygląda rewelacyjnie. Natomiast summa summarum, no jest to też spowodowane tymi sprawami wizerunkowymi, o których już tutaj jakby szeroko wspomniałem, plus słabe wyniki kadry i generalnie jak zbierzemy wszystko w jedną całość, no to też trudno się dziwić, że To wszystko się właśnie zebrało w kibicach, którzy postanowili naprawdę działać, bo taki gest jak ten wspomniany bojkot, no to naprawdę jest potężny sygnał do tego, że źle się dzieje i trzeba po prostu zareagować. Jak z kolei zareaguje PZPN? No wydaje mi się, że tutaj naprawdę trzeba to wszystko wyjaśnić. Do tego meczu z Wyspami Owczymi jeszcze 2 miesiące, także niby czasu a czasu. Natomiast ostatnie ruchy PZPN-u pokazują, że tutaj naprawdę jest problem na linii, powiedziałbym, komunikacji do kibiców. Myślę, że tutaj PZPN powinien konkretnie zareagować w postaci takiego komunikatu. Najlepiej gdyby prezes Federacji Cezary Kulesza też jednoznacznie się określił. Mówię tutaj o jakimś dużym wywiadzie, w którym skonfrontowałby się z tymi wszystkimi kwestiami, no, które go dotyczą, które go dotykają, no bo też jakby kibice chcą odpowiedniej reakcji, no a jakby nie było, no to to jest twarz związku, który no, nie cieszy się ostatnio, mówiąc wprost, najlepszą opinią. Miejmy nadzieję, że to wszystko się jakoś ułoży, natomiast widać, że sprawy są poważne, no bo takie komunikaty nie pojawiają się często. Wspomniałem o tym meczu z 2009 roku, a więc musieliśmy czekać, mówiąc w cudzysłowie, 14 lat, by no niestety takie niemiłe sytuacje się wydarzyły, ale trzeba z tego też jakąś lekcję wyciągnąć, no bo wtedy, kiedy ta, powiedzmy, polska kadra w tych smutnych okolicznościach przegrała z tą Słowacją 0-1, mówiłem, jak wyglądała ta sytuacja na trybunach, no to później pamiętamy tę erę Adama Nawałki, no i generalnie kadra, która cieszyła oko. Znowu się wszyscy zakochali w biało-czerwonych barwach i miejmy nadzieję, że wkrótce będzie podobnie i że Fernando Santos poprowadzi Polskę przede wszystkim na to Euro, w którym coś zagramy, no ale do tego jeszcze niestety czasu a czasu. Natomiast teraz no nie zapowiada się, że będzie kolorowo. Dzięki, oczywiście na samym końcu zachęcam do subskrypcji kanału, możecie też się wypowiedzieć, co o tym wszystkim myślicie, no bo tak jak mówię, no brzmi to niewiarygodnie, natomiast wszystkie znaki na niebie i ziemi mówią, że no tak to może wyglądać, czyli ten mecz z Wyspami Owczymi po pierwsze może być w takiej smutnej aurze, nie mówię, że przy pustych trybunach kompletnie, no bo to pewnie też gdzieś tam się nie wydarzy, natomiast no obraz jest jaki jest, wizerunek PZPN-u jest jaki jest, no i jest po prostu, mówiąc wprost, spora niechęć kibiców do naszego związku. Dzięki, na samym końcu przypominam właśnie o subskrypcji kanału, pozostawcie także kciuka w górze pod filmem. Dzięki, do zobaczenia i pozdrawiam.